Dzisiaj zaczynamy dzień od prezentów, bo przyszła moja paczuszka. Mówiłam Wam w ostatnim vlogu, że chciałam sobie kupić prezent od siebie dla siebie na Mikołajki. I słuchajcie, miałam po to pojechać, ale w efekcie zamówiłam to wczoraj przez internet i tam e, chyba, nie wiem, pięć funtów dopłaciłam e, za to, żeby mi to przyszło na drugi dzień i do domu. Także jest, przyszło. Co to, Kicia? Oj, bateria Mika, mam nadzieję, że e, zdążę. O, i już Wam pokażę, co to jest, co ja takiego chciałam. Oj, to jakiś papier. O, tadam, proszę bardzo. Słuchajcie, bardzo, bardzo już dawno chciałam kupić sobie Gorilla Pod i wybrałam sobie tego z firmy Joby. No i tak, trzysta dwadzieścia pięć. Zobaczymy, czy on będzie y, trzymał mój y, aparat. Powinien trzymać, bo patrzyłam i waga mojego aparatu jest mniejsza niż y, ta, która jest dedykowana, niż, niż tą, którą udźwignie. No, o, może tak. Także, także, także tak, także tak. Cieszę się bardzo, zaraz go sobie otworzę, spróbuję. No i taki dzień, Kicia. Kitku, tutaj, nie folia, tu, tu, tu patrz, ej. Nie, nie, inspekcja. Kicia. No, także taki dzień zaczynam od prezentów. Świetnie działa, wszystko pasuje, wkręt jest dobry, bardzo ładnie trzyma aparat, także super. Nie jest aparat za ciężki, nic nie spada, nic się nie przekręca, wiecie, bardzo tak sztywno chodzi. Myślę, że on się jeszcze obrobi, ale to zobaczymy. W każdym razie jest super. A ja witam Was cieplutko w kolejnym vlogmasie, bo nawet się nie powitałam, nie przywitałam z Wami. I słuchajcie, co będziemy robić, to będziemy suszyć pomarańcze. Będę suszyła plasterki pomarańczy na dekorację i słuchajcie, szkół jest kilka, bo z tego, co widziałam w internecie, to tak, oczywiście można suszyć na grzejniku, można suszyć w suszarce do grzybów. Ja nie mam suszarki do grzybów, moje grzejniki są cieniutkie na jeden centymetr, więc nie ma takiej opcji, <laughs> żebym ja kładła je na grzejniku. Więc wysuszę w, po prostu w piekarniku. I tu też jest kilka szkół, jaka temperatura, jaki czas i tak dalej. Ja wypróbuję, słuchajcie, temperaturę osiemdziesiąt stopni z termoobiegiem, chyba z uchylonymi drzwia-, drzwiczkami, tak, tak może na początek spróbuję, trzeba je obracać co pół godziny. I, i ma to podobno trwać, słuchajcie, z cztery godziny, takie suszenie pomarańczy do ozdób. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Słuchajcie, robię to pierwszy raz, ale tak sobie wymyśliłam, że ususzę właśnie dużo plasterków pomarańczy. Zobaczymy, ile mi się uda na jeden raz na blaszce. Podejrzewam, że dość mało. No ale to nic najwyżej jeszcze będę jutro suszyć i wiecie, w kolejne dni. I chcę je powiesić, wiecie, przy żyrandolach po prostu w pokoju, w kuchni, w przedpokoju.
E, także być może mi się to tak właśnie uda. Chciałam znaleźć, słuchajcie, do tego trochę zieleniny, w sensie coś zielonego, żeby jeszcze przywiesić jakąś gałązkę. I myślałam oczywiście o jemiole, ale w Anglii oni śpiewają tylko o niej piosenki. Natomiast znaleźć jemiołę to jest jakiś po prostu kosmos. Pytałam nawet w polskim sklepie dzisiaj, pani powiedziała, że nie ma takiej opcji, żeby była jemioła. <laughs> Więc nie ma jemioły tutaj w Anglii, nie wiem. Jak wiecie gdzieś, gdzie znaleźć, w jakim markecie, czy w jakimś sklepie, czy gdzie, gdzie się udać po prawdziwą, żywą jemiołę, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, to tam się wybiorę i sprawdzę. Bo fajnie by wyglądało, jakby na tych sznureczkach wisiały pomarańcze i jeszcze gdzieś tam była przepleciona właśnie zielona jemioła. Bo tak same pomarańcze, nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądało, zobaczymy. W każdym razie ja i tak ususzę, bo nawet będzie ozdoba, czy to wiecie, dekoracja na stół, czy to gdzieś jakoś, jakkolwiek można to udekorować, nawet można powiesić na choinkę. Także to robię na pewno, więc ja się tutaj instaluję ze wszystkim, kroję pomarańcze i wrzucam do piekarnika, bo będzie to bardzo, bardzo długo trwało, a jest godzina piętnasta. Ciemno jest po prostu, jakby była już, nie wiem, osiemnasta. Jest masakrycznie ciemno, szaro, buro i ponuro, no ale taki, taki urok grudnia. No, przynajmniej w Anglii, bo w Polsce wiem, że chociaż śniegu trochę macie albo mieliście, nie wiem, czy już stopniał, ale chyba jeszcze coś tam może gdzieniegdzie leży, a tutaj to po prostu mm, jesień. No dobra, więc zabieram się za te pomarańcze, zobaczymy, co to mi z tego wyjdzie.
Mm, everyone knows that Christmas should be white. Bing Crosby got that right. Oh, but I'm in Copacabana, tanning up for Santa. But I'm getting on a plane,
No i słuchajcie, jednego, czego nie przewidziałam, to to, że te pomarańcze są ogromne. One są strasznie, ale to strasznie wielkie. I kurde, nie pomyślałam, że przecież po pierwsze mi się zmieści bardzo mało na tej <laughs> blaszce, a po drugie, ja nie wiem, czy one mi się skurczą, czy one będą takie duże. No zobaczcie, one są naprawdę wielkie te, te plasterki, no bo też tak ogromne były pomarańcze, nie było mniejszych niestety. Ale nic, spróbujemy, zobaczymy, być może to wyjdzie. Wkładam do piekarnika, nagrzewam piekarnik i zobaczymy, co to z tego będzie.
a boat or a train. I'm setting a new course, bearing straight due north. Santa, hold on. Santa.
Pomarańczki, słuchajcie, dobiegają do końca. Bardzo niekorzystne jest światło, ale mam włączone tylko tutaj, wiecie, to pod półką. Yy, I słuchajcie, zostało jeszcze ile? Chyba pół godziny, tak mi się wydaje, albo około czterdziestu minut. Ale tak nie za bardzo, yy, znaczy nie, nie, nie za bardzo się coś dzieje, bo dzieje się, słuchajcie, ale nie wygląda to za dobrze, tak wam może powiem. Ale teraz jasność jest ogromna. Nie wygląda to za dobrze. Pokażę wam tak, yy, o, na szybciutko boczkiem.
Zobaczcie. Hmm. Nie wiem, czy to do końca tak ma wyglądać. Ten plasterek na pewno wiem, że za... Nie wiem, czy coś słyszycie, bo szumi. E, może wyłączę na chwilę. E, ten plasterek jest na pewno za e, cienki był i ten tak samo. Jak zrobicie za cienkie, to one się tak właśnie potem wywijają. Ale faktycznie już twarde są. Tamte potrzebować będą jeszcze na pewno więcej czasu, bo są po prostu grubsze. Dobra, włączymy termoobieg z powrotem. No i tak, słuchajcie, i nie wiem, nie wiem, czy mi coś w ogóle z tego wyjdzie. Yy, no bo, no bo, no bo po prostu nie wiem. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy. Na pewno wyjdzie mi za mało tych plasterków, to na sto procent w ogóle. Yy, jeszcze teraz szybko podpatrzę, bo właśnie sobie włączyłam filmik yy, Kingi z kanału The Emerald Eyes, pozdrawiam Cię, kochana. Yy, o właśnie, o suszeniu pomarańczy i, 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 i szkoda, że nie zobaczyłam go wcześniej. I muszę podejrzeć, jak ona to tam robiła i jak u niej to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że tam coś będzie pokazane, że coś pokażę. To yy, po prostu skorzystam na drugi raz z jej filmiku, <laughs> jeżeli to mi teraz nie wyjdzie. Ale to Jezu, strasznie wyglądam jak jakiś wampir po prostu. Nie mam, nie, nie wiem, jak mam się ustawić. <laughs> Okropnie. Dobra, słuchajcie, może tak o dalej, o. No, także ja czekam jeszcze na te pomarańczki i zobaczymy, zobaczymy, co z tego będzie. Chciałabym je już dzisiaj sobie powiesić, e, chociaż w salonie, bo oczywiście nie starczy mi na wszystkie pomieszczenia, które planowałam e, tych plastrów, ponieważ są tak ogromne. A dzisiaj już nie będę robiła kolejnej tury, bo słuchajcie, te mi się skończą piec koło godziny dwudziestej. No bo to cztery godziny jednak piec suszyć, koło godziny dwudziestej, no bo to jednak cztery godziny one potrzebują na pewno, może i więcej. E, no to nie będę następnych, wiecie, do dwunastej w nocy <laughs> suszyć. Chyba, tak myślę, chociaż ze mną to nigdy nie wiadomo, słuchajcie. No, także tak, więc dobra, ja idę sobie obejrzeć filmik e, Kini i, i podglądać u niej te pomarańcze i zobaczymy, jak będzie z moimi, już odezwę się, jak już moje będą gotowe. Czas minął, były cztery godziny w piekarniku, słuchajcie, i, i zobaczmy. Powiem wam tak, że niektóre, te takie bardzo cieniutkie, zobaczcie, że one się powywijały, o tak jak te, ale te są piękne. Natomiast uważam, że, no zobaczcie, jeszcze, zdecydowanie jeszcze je na pewno zostawię na pół godzinki, być może i nawet dłużej. Chwilkę. Ja włączyłam tylko na siedemdziesiąt stopni, słuchajcie, także w efekcie miałam włożyć chyba na więcej, chyba na sto mówiłam, czy osiemdziesiąt, włożyłam na siedemdziesiąt, bo się trochę bałam. No nie, one jeszcze zostają, słuchajcie. Ta, ta już może by była nawet. W ogóle zobaczcie, jakie one są błyszczące. Jestem w szoku, bo wszędzie było napisane, że żeby uzyskać taki błyszczący efekt, trzeba posypać cukrem albo posmarować miodem. A ja nic takiego nie robiłam. Obejrzałam filmik Kingi Kinga, w ogóle inna temperatura, inny czas, także w ogóle całkiem inaczej robiłyśmy, <laughs> ale ona też pierwszy raz. Także też metoda prób i błędów. No słuchajcie, nie wiem. Hmm, hmm, hmm. Nie, no może jeszcze, wiecie, włożę to, tak, włożę to jeszcze na pół godzinki na pewno, nawet chyba te, bo te myślałam, że już będą dobre. Już sobie nawet tutaj, zobaczcie, przygotowałam y, talerzyk z papierem, żeby je rozłożyć, ale no nie.
No nie, one są jeszcze mokre. Dobra. Dobra, słuchajcie, wkładam jeszcze na pół godzinki, a może i nawet na godzinkę, zobaczę. Dobra, wyciągnęłam i <laughs> słuchajcie, ale ja podejrzewam, że one jeszcze nie będą. No te zdecydowanie już chyba tak, bo one były też e, bardzo cieniutko pokrojone, nawet za cienko, jak widzicie, one ten i ten plasterek, nie, ten i ten się powyginały aż. Także nie wygląda to za ładnie, ale zobaczcie, jak pięknie, już wam pokażę, poczekajcie. Zobaczcie, jak pięknie one przepuszczają światło, no po prostu przecudownie to wygląda, naprawdę ślicznie. Ślicznie, ale one są jeszcze miękkawe, jak dla mnie one są jeszcze za miękkie i one nie są ususzone tak do końca. Więc prawdopodobnie jeszcze będę musiała na chwilę włożyć do piekarnika, ale słuchajcie, zostawię to już dzisiaj i być może jutro, bo potrzebujemy po prostu już piekarnik, żeby coś też zjeść, a nie tylko, wiecie, pomarańcze. Być może ustawię na większą temperaturę i wtedy potrzymam e, trochę e, krócej i o, widzicie, tutaj jest nawet, zobaczcie, no zamoczyło się, zamoczył się papier. Także one, te grubsze zdecydowanie nie. One miały, mają niby te pół centymetra, czy tam zero przecinek siedem y, centymetra, no ale mm, no, one potrzebują zdecydowanie więcej czasu. Zobaczcie, one są jeszcze wilgotne. No, także jeszcze na chwilkę na pewno tak, no bo na grzejnik nie mam jak, chyba że położę na suszarkę y, do prania tą elektryczną, to może wtedy.
Hold on. I'm not gonna leave you hanging by yourself. Santa,
Pomarańczki, słuchajcie, gotowe. Jest drugi dzień, jak widzicie, jest jasno, bo one jeszcze sobie poleżały na suszarce do prania, jednak włączonej, wiecie, ciepłej. I jeszcze tak chyba nie do końca, ale musiałam dzisiaj pranie powiesić, więc musiałam je już ściągnąć, no bo miałam na nie miejsce na suszarce jeszcze, ale wiecie, jak pranie paruje, za duża wilgoć by tam po prostu była i bałam się, że coś się z nimi stanie. Także gotowe, ponawieszałam, pozawieszałam na takie, na taki sznureczek. Po prostu. Tak jak mówię, coś jeszcze zielonego koniecznie, więc dajcie mi znać, co z tą jemiołą, gdzie kupić i idę wieszać je tutaj w salonie.
Santa, hold on.
No i tak jak przypuszczałam, samo wygląda nie za ciekawie. Mówiłam, że trzeba coś koniecznie zielonego do tego dodać i słuchajcie, wywlekłam już moje girlandy i jednak już trochę przyozdobiłam, bo koniecznie no musi być coś zielonego, póki nie mam jeszcze jemioły i nie znalazłam nigdzie nic zielonego, no to miałam taki kawałeczek girlandy, zaraz ją tutaj jeszcze ładnie ułożę. Miałam taki kawałeczek jakiejś obciętej girlandy z zeszłego roku. Ja mam te z funciaka i w tym roku musimy dokupić po prostu ich więcej. No i wtedy to już jakoś, wiecie, no, no lepiej to wygląda, zdecydowanie lepiej. Także jak jest jakaś girlanda, jak jest coś zielonego z tymi pomarańczami, to wygląda to naprawdę bardzo ładnie. No, także tak, więc dekoracja z pomarańczy skończona, ja się z wami cieplutko żegnam i do zobaczenia w następnym vlogu.
As can be. It's been that Away forever. Guess we're shapes that go together. Everyone can use a little vacation.